A co tam jest, ślimaki?
No słucham. Ciepła woda pewnie, tak? Ola, ciepła woda? Tylko brudna, ale nie pochlap się, bo ty dostaniesz dzisiaj pewnie lanko od mamy coś tak. A ja widziałem, jak ty tam na występach jesteś jakiś.
O, o, słońce.
Ada, ty jak występowała. Później tym grubym wstrzyknij, żeby zatrzymał.
Aha. Pokaż te ślimaki. Mm, to nawet jedzenie mają. Tak?
Ja zobaczę, czy tu się
To teraz.
To jeszcze troszkę i będą zaraz występować.
Uważaj na głowę, tak? To. Tak, to uważaj na głowę.
No jakby ciebie taki duży słoń wziął, męczył. No ty jesteś większa od ślimaka. Na ciebie jakby taki duży słoń wziął i tak męczył, i powiedział, że się bawi.
Jako tak dobrze.
No, i że się bawi tobą. No.
Bo ja widziałam zoo ślimaka. Ty nie byłaś w zoo, bo byłaś mała.
Byłaś na co? Kiedy?
I
Kiedy byłaś w zoo, Ada?
Na wycieczce.
Hmm? A gdzie? Gdzie byliście, Ada? Co?
Gdzie wy idziecie?
Ja widziałem w Warszawie chyba w kangurze takim byłaś, w torbie kangura, tak? No widziałem w torbkach.
A ja nie widziałam.
Ładnie. No nie widziałaś, ale jak przyjdziesz kiedy do mnie, to ci pokażę. To mam zdjęcia.
Ale w Płocku teraz też byłaś, no?
Ja też wejdę tam. No.
No, do torby kangura to musisz jechać do Płocka.
Byliście.
To w Płocku było czy w Warszawie? Ten kangur.
Kangur?
W...
Ja byłam w torbie kangura.
Wujek!
Ale to gdzie było? W Płocku chyba, co?
Tato, wujku! Chodźcie!
W Płocku.
Nie byłem.
Ja też, ja też, ja chcę.
Pod słońce akurat.
Aka, aka, kaka. Tu, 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 tu.
Sobie siądę między wami, zrobię zdję zrobimy zdjęcie, co dziewczyny? O.
No, Atka, idź.
A ja chciałem z dwiema dziewczynami zdjęcie, no Ado.
Dziewczynami.